Łukasz Kohut, europarlamentarzysta wybrany właśnie na drugą kadencję, jest nie tylko politykiem i przedsiębiorcą, ale jest również świetnym fotografikiem, który za swoje zdjęcia był kilka razy nagradzany. Wreszcie jest Ślązakiem, dla którego śląska gotka znaczy bardzo dużo. Łukasz Kohut zaprosił Grażynę Bułkę do Brukseli, aby powiedziała wspaniały monodram Mianują mnie Hanka. Wzbudziła tam entuzjazm wszystkich parlamentarzystów. Kiedy Łukasz Kohut zaprosił aktorkę z tym monodramem do polskiego Sejmu, był dość mocny sprzeciw posłów PiSu. Ale ona i tak ten cudowny tekst Alojzego Łyski tam powiedziała, tylko musiała trochę poczekać, aż zmieni się władza. Poseł, przy którego nazwisku w Brukseli postawiono krzyżyk. Dlaczego? To wszystko w rozmowie z Markiem Mierzwiakiem będzie jasne.
Więcej kultury, proszę.
Dziś, proszę Państwa, w ten letni już niedzielny wieczór spotykamy się z panem europosłem Łukaszem Kohutem. Na początku gratulacje, bo ponad sto tysięcy głosów zdobył pan.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo mi miło u Pana gościć. To wszystko prawda i bardzo jestem wzruszony tym wynikiem wyborczym w, w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego, bo on pokazuje, że taka praca u podstaw przez pięć lat ma sens. Bo moja kampania wyborcza trwała przez pięć lat. Ja przez pięć lat tej pracy w Brukseli każdorazowo przyjeżdżałem do domu na Śląsk i po prostu pracowałem w regionie, spotykałem się z, z wieloma organizacjami, ludźmi na tych wszystkich targach. I tak naprawdę ja w kampanii wyborczej wracałem w te miejsca, które już dobrze znałem.
Sprawy śląskie są panu najbliższe, zawsze leżą na sercu. To język śląski pan też zna doskonale chyba?
No tak, no ja byłem wychowywany przez moją babcię właśnie w języku śląskim. Rodzice po polsku w domu mówili do mnie, babcia po śląsku, więc stworzyliśmy taki fajny, ciekawy miks.
No dobrze, to ja mam, wie pan, tytuły filmów w swojej komórce. Niech pan przetłumaczy to na język śląski. Na przykład, jakby pan przetłumaczył W pustyni i w puszczy?
To ciężkie, bo to trzeba też tłumaczyć tak, żeby to miało sens taki, by powiedziałbym, e, znaczeniowy. W pustyni i w puszczy, we pustyni i, i, we, la, i we lesie, no bo to trudno.
No tutaj napisano w piochu i w krzokach.
No to właśnie, bo to jest właśnie pytanie, jak tłumaczyć.
No dobrze, to może lepiej się panu uda z innym filmem. Gdzie jest Nemo?
K N M O.
Kajeta ryba.
Kajeta ryba.
<laughs> Panie, panie.
<laughs> Może być.
No tak, tu oczywiście to jest tłumaczone troszkę z półuśmiechem.
Tak, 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 tak. To nie jest tłumaczone dosłownie.
Natomiast... Je... Tak, jeszcze jeden tytuł. Mamma Mia.
Mama opierona.
O, pierona.
<laughs>
<laughs> Świetnie, świetnie.
W takim wolnym tłumaczeniu oczywiście.
Dobrze, to wracamy teraz do spraw poważnych. W dwa tysiące siedemnastym roku chyba, kiedy prezydent przyjechał do Wodzisławia, to pan protestował przeciwko niemu.
To prawda, to prawda.
Teraz, jakby pan spotkał pana prezydenta, tego człowieka, który nie podpisał tej ustawy o języku śląskim, to co by mu pan powiedział? Podałby mu pan rękę?
Ja mam taką zasadę, że każdemu podaję rękę, każdemu nawet najbardziej oddalonemu przeciwnikowi politycznemu, bo uważam, że tego wymaga po prostu Kindersztuba Śląska, ale jestem bardzo zawiedziony tą decyzją, zwłaszcza tym uzasadnieniem. Bo to, że pan prezydent zawetuje ustawę o języku śląskim, było w miarę jasne, bo wiemy, że to jest prezydent jednej partii politycznej. W tych debatach PiS wypowiadał się bardzo jaskrawie, ale te uzasadnienie i takie wrzucenie Ślązaków w wojnę hybrydową to jest absolutny skandal i jestem tym naprawdę zawiedziony i, i myślę, że to jest po prostu bardzo uwłaczające dla kolejnych pokoleń Ślązaków. Taka ocena tej sytuacji, bo jego pryncypał kiedyś mówił o nas ukryta opcja niemiecka, a teraz Duda mówi, że jesteśmy elementem wojny hybrydowej. To nie była łatwa droga, bo myśmy musieli jako Ślązacy też udowodnić właśnie, że nie jesteśmy jakimiś separatystami, że chcemy swoje dziedzictwo kulturowe wnieść w dorobek Rzeczpospolitej i nam się to udało, wielu pokoleniom śląskich polityków, od Kazimierza Kutza przez Marka Plurę do Moniki Rosy i, i, i mnie. I myślę, że to jest najważniejsze, żebyśmy za te czternaście miesięcy rzeczywiście wybrali prezydenta, który nie będzie się bał Ślązaków i śląskiej godki i żeby rzeczywiście to dziedzictwo naszych starek i starzyków było zalegalizowane.
No mam nadzieję, że tak będzie. A proszę mi powiedzieć, jak pan się będzie teraz czuł w ławach poselskich w Brukseli, kiedy obok będą siedzieli ludzie, którzy zdobyli ten mandat, no, jak ja to powtarzam, psim swędem, bo wie pan, dostać taki mandat od narodu, kiedy jest się kłamcą, kiedy jest się przestępcą, no to jest dziwny mandat.
Takie są niestety uroki demokracji. Ja też już się bardzo nieswojo czułem, kiedy wręczano nam te zaświadczenia w P K W, kiedy rzeczywiście całą uwagę mediów skupiał pan Obajtek, pan Kamiński, Wąsik czy pan Braun. I to na pewno nie będą dobrze wykonane mandaty dla Polski. Zwłaszcza moim zdaniem największym problemem wizerunkowym będzie pan Braun, który będzie demolował Unię Europejską od środka i będzie pewnie niszczył wszystkie te imprezy, które się tam odbywają. Mam nadzieję, że nie będzie używał gaśnicy, ale na pewno będzie to trudne, bo, bo to są po prostu ludzie, którzy no, powinni być rozliczeni za te, za te osiem lat rządów. Zwłaszcza mówię tutaj oczywiście teraz o posłach PiSu i o panu Obajtku. Natomiast też bardzo krótka droga do ściągnięcia immunitetu jest. Wystarczy jedna decyzja komisji Juri, szybkie głosowanie na plenarce i taki delikwent, którego prokuratura danego kraju członkowskiego wzywa, wraca do, do tego kraju i musi przed nią odpowiadać, więc ja zakładam, że to będzie tak zwana szybka piłka i to się szybko wydarzy.
W parlamencie wygłosił pan przemówienie w języku śląskim. Trzeba było je przetłumaczyć na język polski, a później na angielski.
Ale pan posługuje się śląszczyzną bardzo dobrze. Zresztą zna pan kilka języków, między innymi i norweski.
Ja to jest recht. Godą po norwesku, po czesku, po angielsku, po polsku i po śląsku. Chciałbym się tego śląskiego lepiej nauczyć, bo ja mam też tą świadomość, że te słowa pojedyncze gdzieś tam, które używała babcia, one już zanikają. I to jest pewien problem, który ja widzę i chciałbym właśnie, żeby państwo polskie nas wsparło w tym, żeby ten język regionalny się rozwijał, bo, bo ja, chciał, ja, ja bym chciał gadać tak, jak moja oma gadała trzydzieści lat temu. Natomiast jeśli chodzi o tłumaczy i rzeczywiście tą akcję z, z tłumaczami, to ostatnio zaprosi, zaprosili mnie do tej budki tłumacze, i bo, bo mają przy moim nazwisku taki krzyżyk, że to jest ten zawodnik, który zawsze może coś tam w regionalnym języku powiedzieć. I no i śmialiśmy się, bo poznałem tego tłumacza, który rzeczywiście nie dał rady wtedy przetłumaczyć tego na polski. Pomimo tego, że ja to wysłałem po polsku, bo my mamy taką też kinderstubę dyplomatyczną, że wysyłamy w języku oficjalnym, czyli w języku polskim, a on jednak chciał tłumaczyć z głowy, no i poległ wtedy na maksa.
No, mam nadzieję, że ten krzyżyk przy pana nazwisku będzie coś oznaczać i będziemy słyszeć co rusz, co Łukasz Kohut będzie mówić w Brukseli i jak będzie walczyć o nas. A teraz proszę mi powiedzieć, o czym pan myśli, tak zasypiając czasami w niedzielę? Co dla pana jest ważne, jakbyśmy odrzucili te sprawy polityczne?
Ja jestem w tej trudnej sytuacji, że rzeczywiście w tej pierwszej kadencji straciłem obojga rodziców i to na pewno jest coś, co, co jest takim pewnym brzemiem mojego obecnego stanu też psychicznego, ale na szczęście mieszkam w takim pięknym miejscu pod Rybnikiem, gdzie mam las i każdą praktycznie wolną chwilę spędzam na rowerze i generalnie, no co, co jeszcze? No czytam książki w wolnym czasie, jeżeli go mam. Staram się oglądać jakieś dobre kino, słucham muzyki, uwielbiam dalej polskiego bluesa i rocka, zespół Dżem jest w moim sercu.
Czego my, słuchacze Radia Katowice, możemy życzyć panu i czego pan chce życzyć Polsce?
Ja myślę, że jednak bezpieczeństwo to jest takie słowo klucz, które jest dla nas wszystkich ważne i w Europie, i w Polsce zwłaszcza.
To życzenia dla Polski.
Dla Polski i dla nas, bo, bo rzeczywiście bezpieczne niebo nad Europą, bezpieczna Europa, bezpieczna Polska, bezpieczny Śląsk to są chyba takie priorytety, o których byśmy może nie myśleli, że będziemy marzyć jeszcze dziesięć lat temu. I myślę, że to jest chyba na chwilę obecną najważniejsze.
A dla pana życzenia?
Chciałbym doczekać swoich bajtli, bo to jest coś, co na pewno jest moim jakimś też marzeniem, bo chciałbym mieć po prostu swoje własne dzieci. Ja wiem, że muszę się zabrać do roboty, panie redaktor, to już pan tak na mnie zerka. Chciałbym na pewno, żeby rzeczywiście ta śląsko-gotka została uznana za język regionalny, żebyśmy też może jako Katowice i cała metropolia uzyskali ten tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, bo to wymyśliłem swego czasu z prezydentem Marcinem Krupą. I myślę, że gdyby to się wszystko udało, to na pewno Śląsk byłby lepszym miejscem do życia.
A my bylibyśmy szczęśliwi. Moim i państwa gościem dzisiaj był europoseł Łukasz Kohut.
Dziękuję, pięknie dziękuję. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy.